Mordo, cieszę się, że wpadłeś. Nie było cię na streamie? Linki w opisie. Wbijaj, siadaj, rozgość się, ale wiesz, bez przesady. Jestem Zytold i zapraszam cię na skrót ostatniego streama. Jak zwykle epicko nie było, więc wszelkie oczekiwania wypierdol. Nie stosować w przypadku braku poczucia humoru oraz podejrzenia posiadania kija w rzyci. Skutki uboczne to między innymi śmiech przez nos, tępe gapienie się w ekran i chęć zostania na kolejne odcinki. Zapraszam. Coincidences. Demo. Przypadki. Przypadki chodzą po ludziach. Jedzie sam, czy... O, mogę się rozglądać. Ale chyba go kark boli, bo daleko patrzeć nie może. <laughs> To w menu gry było, a, a to jak to było widać? <laughs> Nie czytałem, więc nie wiem, gdzie gościu jedzie, co robi, po co on jedzie. I to chyba jest jakieś mega wczesne demo, bo nawet się nikomu nie chciało dać A I-owej, A I-owego gadanka. Dobra, E interact, F flashlight, F jak latarka, Shift W bieganko. Dobra. Kurwa, jest ta godzina i ja naprawdę mam okno zasłonić. Chyba sobie jakieś B and B wynająłem. Landlord powiedział, że drzwi będą otwarte. Muszę okno zasłonić. O, i nadal nic nie widzę. Tak? <laughs> Może dlatego, że... Ha! Latarka.
Wejdź do domu, a dom jest gdzie? Kurwa, jaki burdel. Tu jest chatka puchatka. Poważnie, taką ruderę wynająłem? Na czym to było, kurwa? Chatki na Temu? <laughs> Kurwa, Kacperosi znowu zaczyna. Kwas deoksyrybonukleinowy. Deoksyrybonukleinowy. O, proste, kurwa, proste. Jak za drugim razem mi się udało, to ty mnie tak podchodzisz, podchodzisz, a kiedyś mi coś, kurwa, naciśniesz, żebym powiedział i chuj wie, kogo wezwę. Otworzysz te drzwi? Zajebiście. Dobrze, że to jest gra typu znajdź inne wejście, a nie typu znajdź, znajdź klucz i domyśl się, co autor miał na myśli. Ale w ogóle jakoś tak mało płynnie chodzi ta gra. <laughs> Bo to je po polsku, a tamto je po angielsku. Czemu tu nikt żarówki nie wkręci, kurwa? Żeby widno było. Nie pierdol, że muszę przez piwnicę wejść. Nie. Budą dla psa? Kurwa, to chyba buda dla niedźwiedzia takiej wielkości. Oglądałem na Netflixie taki film ostatnio, co se właśnie babka wynajęła domek na B and B. No i, i więcej nie powiem. Czy ja tego demka już kiedyś nie sprawdzałem i stwierdziłem, że jest kurwa głupie? A może nie. Może nie. Może mam déjà vu. Wziąć kluczyk.
Z bocznego stołu. Wyjście, wejście. A, tu są drzwi. Ja pierdolę. Trochę toporna. Urwa. No. Szachy. Instrukcja obsługi do szachów. Oświeć światło. Nie ma. Kurwa, nie zapłaciłbym za ten dom. No, tak by się to tłumaczyło. Ale fajnie sobie ktoś tytuł wymyślił. Od razu wprowadza w klimat. Kibelek, no to chyba nie tu. To jest główne wejście. Jest klucz. Nie wiem, na chuj mi klucz, jak ja już jestem w środku, no ale... Teraz muszę znaleźć skrzynkę elektryczną. Dobra, spoko. Tak możemy zrobić. Możemy tak zrobić. Jeszcze zobaczymy, chociaż nie będę mówił, bo jak powiem, że jak to demko będzie chujowe, to przeskoczymy szybciej, to będzie ale chujowe. O Jezu, o matko, ale chujnia. O Boże. Zobacz, że tak ludzie nie przychodzą, bo ta gra jest, o Jezu. Posikałem się. Ale, kurwa, jak sobie projektor zamontowałem, żeby grać na projektorze i go pierwszy raz uruchomiłem, to tak właśnie pierdalło. I mówię, kurwa, Ruscy przylecieli. O, działa.
Bo dopiero po chwili do mnie doszło, że powinienem się bać. Otwierać. Co tam jest? Otwierać. Dobra. Mam iść spać. Normalnie śpię w wannie. Bo chłodniej. Nie da się skakać. Nie da się spać w wannie. Kuchnia. Fortepian. Spi... Żarnia? Być może, być może. Drzwi zamknij. Tylne też zamknę. Tu chyba były. O. Na kluczyk. Czopka z Dzikiego Zachodu. Hm. Kurwa, co za rudera. Jakbym taką chałupę wynajął i nie wiedział, że taka będzie, to bym donosy pisał. Kurwa, że chujowa chałupa. Zamykaj to, przystaw krzesełkiem albo tym biurkiem czy czymś i spać. Jaki dywan, kurwa. Moi starzy w domu mieli identyczny, tylko dwa razy większy, ale wzór taki sam. Gdzie ma latarkę? Okej. Książka.
Przeczytaj ją do góry nogami. Co to jest? Kurwa. A, techniki, kurwa, nie wiem czego. Coś ze ścinaniem drzew. Światełko. Kurwa, straszna w chuj, ale damy jej jeszcze trzy i pół godziny. I zobaczymy, czy coś się zmieni, czy nie. Możemy iść do roboty. A robota jest gdzie? Kurwa. Pokój dziecięcy. Strasznie chybie ta gra. Skacze. A nie wygląda na aż tak kurwa zajebistą. Będzie trzeba to zmniejszę grafikę. I co? Jest rano. Czyli rozumiem, że... O! To mnie akurat... Ło, ale mnie ciary przeszły. To mnie trochę wystraszyło. Lekko. Aż mi się, kurwa, myszka do ręki przykleiła. Nie, tego nie znam. O, zobacz. Znowu jakiś, kurwa, Liquor Store Manager, Simulator. Teraz muszę zobaczyć. O, kibelek. Co menadżer zostawił w notatkach? A gdzie menadżer zostawił notatki? Chuj wi. Latarki se nie wziął. O, tu może być pokój menagera. Nie, tu jest kurwa ewakuacyjne wyjście. Było coś za ladą? Nie było.
To ten, albo szepnij, albo D S, D C, D coś tam. Tam jest jeszcze pomieszczenie, dobra. Kurwa, ale przeskoczyło. Zobo, zobo, jaki ma establishment manager, kurwa. Co on chce? Pierwszy dzień w pracy. Zbierz śmieci, opróżnij kosze, zamknąć wszystkie drzwi i wszystkie światła. A nie mogę wszystkiego naraz? Nie mogę tych śmieci, kurwa. Zamknij. To może to nie będzie coś z serii Nawiedzony Dom, tylko nawiedzona praca. Już w takiej robiliśmy. Cyk. Jak banany, arbuzy i dynie są na podłodze, to też śmieci. No. Chła! Nie ma nikogo. Jeszcze jeden śmieć. Dawaj. Kibelek. Dla mnie bomba. Shit fuck. Jak on tu wszedł? Idę stąd w chuj. Puść mnie. Puść mnie, bo ja chcę wyjść. O kurwa.
Bardzo ci tak dobrze, kurwa. Wow. Mikrofon kawałek dalej. Stanley to są takie, kurwa, narzędzia ze Stanów. Uciekaj mi stąd. Ja mam robotę. Kurwa, ty wlazłeś w nocy na teren prywatny. I wyglądasz podejrzanie. Uciekaj mi stąd. Mm. Z bara go. Na chuj ja się przed nim tłumaczę, kurwa. Hmm. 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 Ty, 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 nie słucham. Nie słucham, patrzę co za oknem. Jak przyłożysz ucho do muszli, to słychać szum oceanu. Już idziesz stąd? Poszedł. Zamykaj te drzwi. Zamykaj. O! Kurwa. Nikt mi tu nie będzie właził po nocy. Nie byłem przygotowany na takie jumpscary. Gdzie są jeszcze śmietniki? A jest. Bins. Office, restroom i... Aha, czyli z ulicy. Główne wejście z ulicy. Gdzieś tam są śmietniki. To tamto się chyba wyrzuca śmieci, a nie przynosi do środka. Dobrze, zapadnę ci w pamięci. To będzie bok sklepu. Tu jest front. Nie ma drzwi na tył sklepu. Są drzwi na bok sklepu. Idę tędy. Teraz trzeba się pilnować, bo tu na pewno jakiś psychopata znowu wyskoczy. No, co jest, gruby się między tymi pachołkami nie przeciśnie? Dobra, przelaz. Jak mi tu każą iść, to tam coś przyleci. Paranoja.
No a które to są backdoor, kurwa, bo dla mnie to są wszystko boczne drzwi. Zamkłem? To jest moja furka. Szybko, kurwa, ja to bym już silnik odpalił, rozgrzał i niech pyrka. A świateł mi nie kazał zgasić? No właśnie. Ja mam za niego myśleć, kurwa? O, kurwa, właśnie. Pogasić światło. Mała różnica, czy on chodzi, czy biega. No, nie ma światła do kibelka? Nie ma, ale może być... Jak robiłem kiedyś w sklepie, to światła wszędzie, do wszystkiego były, o właśnie, w jednym miejscu. Nie, to ostatnie, kurwa. Paj, nie da się już oświecić, kurwa. No. Oddychaj, Zytold, bo kurwa, to już jest oczywiste, że... Oczywiste, że zaraz tu coś będzie. Przygotuj się. Wcale nie. Kłamczuch, kurwa, wcale nie. Uciekaj stąd. Kurwa. To jest dowód na to, że nie mamy własnej woli. Bo ja bym na przykład nie jadł dzisiaj i chuj.
Tu są. Co, frajerze, po nocy będziesz chodził, kurwa, z zajętymi rękami. O! Szczurosław wielkości człowieka. Tam był. Tędy wypierdalam. Ni chuja. Zamykaj to. Tędy. No i co, ja tam mam iść? Przecież tam jest jakiś, kurwa, psychopat. Zajebę bananem. On będzie w moim aucie, na pewno. Wsiadaj. Szybko. I to będzie end of the demo. Tu, tu. Kacperosi, koduj ruchy. Idziemy nagrywać, kurwa, rolkę na TikToka. To nie ten zjebany, kurwa, klient, co nam się wjebał do kibla? I czemu jestem w jakiejś zagrodzie jak świnka? No, powiem ci... Niecałe pół godziny gry. No to, żebym miał materiał na YouTube'a, to trzydzieści trzy minuty. Patrzymy, jak chłop tańczy. I trenujemy ruchy. O, patrz. Czy to mi się wydaje, czy ja tu widzę straszną mordę? Uśmiechniętą, jak w krzyku, taką trochę. Tu. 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 Na środku.
Trochę mało pokazali w tym demku. Napchali trochę straszaczków. Może kiedyś. Exit. Już się przełączamy. Ciach bajera. Było, minęło. Jak się podobało, to wiadomo, łapka i subik, żebym cię nie musiał ganiać po mieście. A jak nie, to wyżal się w komentarzu. Nara.